Widzicie ten sznurek? Ten sznurek żyje. Ale nie mam pojęcia, co to jest. No nie no, albo jakiś złudzeniec, co to może być? Ale numer. To chyba płynie do mnie. Nie no, zaraz muszę popatrzeć chyba do internetu, co to może być. Cieniuteńkie to naprawdę jest, no po prostu taka grubsza nitka. Nie no, no patrzę na to i oczom nie wierzę. No popatrzcie tylko. Jakie to jest cieniutkie. No i długie, no to nie jest jakieś małe dziecko. No po prostu żyjąca nitka. Może pokażę się tutaj. Pokaż nam się. Co to ma małą główkę. No ludzie. O, tu się kończy.